Dzisiaj powiemy kilka słów na temat różnic pomiędzy robotami koszącymi trzysta piętnaście a trzysta piętnaście X. Obydwa roboty mają po jednym przewodzie doprowadzającym,
Dokładnie tak. Natomiast często pytacie nas, co wpływa na cenę, że trzysta piętnaście jest droższa od trzysta piętnaście X jest droższa od zwykłej trzysta piętnaście. Są to maszyny bardzo podobne, natomiast trzysta piętnaście to jest najmniejszy automat z rodziny X-Line, czyli automat, który ma gumowany zderzak, automat, który ma LEDowe światła i system nawigacji G P S, który ułatwia kosiarce, kosiarce pracę w skomplikowanych ogrodach. Dzięki temu kosiarka jest troszeczkę bardziej wyda-, wydajna, natomiast nie jest to znacząca różnica, bo odpowiednio trzysta piętnaście kosi maksymalnie tysiąc pięćset metrów, trzysta piętnaście z X-em tysiąc sześćset metrów trawnika.
ale obydwa te automaty mają regulację wysokości manualną.
Dokładnie tak. Wygląda to pokrętło troszeczkę inaczej. Natomiast dopiero w serii czterysta mamy czwarty dodatkowy silnik, silnik regulacji wysokości koszenia. Tutaj odbywa się to manualnie. Ma to o tyle znaczenie w serii czterysta, że możemy tą wysokość koszenia zmieniać z każdego miejsca na świecie przy czterysta trzydzieści, jeżeli mamy ją skonfigurowaną ze swoim telefonem komórkowym.
No i jest jeszcze jedna dosyć ważna różnica, a mianowicie robot trzysta piętnaście X ma Connecta.
Dokładnie tak. To jest też to, co system nawigacji G P S i ten Automower Connect.
Automower Connect to jest taki system, w którym możemy sterować automatem z każdego miejsca na świecie i to ma robot trzysta piętnaście X. trzysta piętnaście ma Connect Home, czyli taki system, który może sterować tą kosiarką tylko w odległości od dziesięciu do dwudziestu metrów.
Tak. Czyli tyle, ile łapie zasięg Bluetooth, tak?
Bluetooth, mhm, bo po protokole Bluetooth.
Natomiast funkcje są generalnie praktycznie te same.
Okay.
Natomiast co ciekawe, jeżeli chcemy kosiarkę skierować do bazy, bo będziemy korzystać z naszego trawnika, jeżeli pogoda sprzyja, nie musimy tej kosiarki ganiać przysłowiowo po ogrodzie, natomiast jeżeli jesteśmy w odległości około tam piętnastu metrów od kosiarki, możemy za pomocą telefonu komórkowego wydać kosiarce polecenie parku i kosiarka wtedy wróci do bazy.
Dobra, ale trzysta piętnaście X dodatkowo też jest lokalizowana przez tą aplikację, czyli nawet gdyby zdarzyło się tak, że wyszłaby nam z ogrodu, tak, bo ktoś by ją zabrał, to lokalizujemy ją z dokładnością do metra, półtora metra.
Tak, tutaj warto jeszcze wspomnieć to, co powiedziałeś, wyszłaby z ogrodu.
Natomiast
Często nas klienci o to pytają, co się stanie, jeżeli na przykład kosiarka jest naładowana, jeździ po trawniku, a jest awaria w dostawie prądu. Wtedy, jeżeli baza nie ma prądu, nie ma sygnału pętli, kosiarka od razu się zatrzymuje, ze względu na to, żeby właśnie nie wyjechała poza ogród albo nie wpadła na przykład do basenu czy do stawu. Więc jeżeli nie ma prądu, kosiarka nawet jeżeli ma akumulator naładowany do, do pełna, ona wtedy się zatrzymuje.
jakbyśmy mogli jeszcze pokazać tylko od spodu tą trzysta piętnaście X i trzysta piętnaście. Właściwie niczym się nie różnią, to są E, identyczne, identyczne szerokości tarczy koszącej.
Tak, no tutaj dla dociekliwych ten drugi przewodzik to jest przewód do zasilania światełek LEDowych.
Praktycznie tutaj, tutaj tego nie mamy.
Jeszcze jedna bardzo istotna sprawa. Dla osób, które już mają automat trzysta piętnaście, ewentualnie trzysta dziesięć, istnieje możliwość założenia tego modułu. Wkładamy wtedy do środka kartę, na której jest już nadrukowana w technologii trzy D karta SIM i wtedy mamy też możliwość podglądania kosiarki i wydawania jej poleceń nie tylko na zasięg Bluetooth, ale z każdego miejsca, gdzie mamy dostęp do internetu.
Czyli do trzysta piętnaście możemy założyć konekta, tylko tyle, że wtedy różnica pomiędzy jednym a drugim automatem będzie polegała na braku G P S-u do zasysania mapy ogrodu.
Dokładnie tak. Natomiast w razie gdyby kosiarkę ktoś chciał nam ukraść, to wtedy też dostajemy powiadomienie na telefon, że kosiarka opuściła strefę chronioną.
Okej. Dziękuję.